Cześć, jestem Aguś, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Animal Crossing. I dzisiaj postanowiłam zrobić taką trochę daily routine tutaj na mojej wyspie. Trochę się pozmieniało. Jak widzicie, brzoskwinie rosną. Ja tutaj zauważyłam, że prezent pojawił się, więc ja sobie szybko wejdę na górę. I minę od razu sklep, zaraz do niego wejdziemy i powiem wam, o co chodzi. Zrobiłam sobie rampę, postawiłam sobie nowe działki, przyszli nowi mieszkańcy, więc za chwileczkę będziemy sobie zbierać aktualizację, tylko szybko ten prezent chcę zestrzelić, póki jestem w dobrym miejscu. No, prawie, prawie trafiłam. Zauważyłam, że jak stanę sobie troszeczkę dalej, to jest mi łatwiej celować w prezenty, więc to jest taka wskazówka też dla Was, żeby nie stawać bezpośrednio pod nim, bo jak staniemy troszeczkę z przodu, to strzelamy do niego. Dobra, jeśli Wam się spodoba ten odcinek, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę, a ja tutaj otwieram prezent. Subskrybujcie też, żeby być na bieżąco. Zobaczymy, co to w ogóle wypadło. Co to jest? Nie mam pojęcia, jakaś taka dziwna rampa. Myślę, że sobie to sprzedamy. W każdym razie, zanim zaczniemy robić taką daily routine, czyli co tutaj się zmieniło, zauważmy. Przede wszystkim jeden domek przeniosłam. Wszyscy mieszkańcy już się pojawili, pojawili się nawet nowi mieszkańcy. Tutaj mieszka jedna z tych osób, których chyba chciałabym się pozbyć. Póki co zaczęłam, wiecie, uderzać siatką na motyle w głowę, żeby się denerwowała i ogólnie coś robi. Kurczę, no dobra, zagadam. To jest Freckles, czyli taki dziwna biegowata kaczka. I pomyślałam sobie, że jej się pozbędę. Zobaczymy, czy uda mi się doprowadzić do tego, żeby chciała się ode mnie wynieść. Nie jest taka straszna, ale jednak pomyślałam sobie, że dobrze byłoby zrobić sobie miejsce na może kogoś fajniejszego. Myślę, że to jest, wiecie, nie wszystkich mogę przyjąć. Mam limit 10 osób. W momencie, gdy ktoś kraftuje, daje mi przepis, więc ja tutaj sobie do niej zagadałam. W ten sposób troszeczkę poprawiam nasze stosunki. Najlepiej byłoby ignorować i w ogóle nie rozmawiać i nie odwiedzać i w ogóle nie robić nic, więc od jutra zaczynam ignorować Freckles i zobaczymy, czy do następnego odcinka uda mi się do tego doprowadzić. W każdym razie dała mi przepis, ona sobie kraftuje dalej, zaraz sobie zobaczymy, jak ta poduszka, bo to jest poduszka chyba z kwiatów, z tego co tak wiecie, zdecydowałam troszeczkę przeczytać, zdołałam troszeczkę przeczytać w trakcie. Zobaczmy, czy to jest coś, czego nie umiem. Chyba jeszcze nie umiem takiej poduszki robić. Okej, nauczymy się nowego przepisu. I tak jak mówię, od dzisiaj zaczynam ignorować Freckles, nie odwiedzam jej w domu, nie będę nic zaglądała do niej, po prostu ją ignorujemy. Wejdźmy sobie do sklepu, bo pojawiły się jeże, które sprzedają ubrania. I przez to, że kupowałam od nich ubrania, postanowiły otworzyć u mnie sklep, więc bardzo fajnie jest interakcję prowadzić ze wszystkimi różnymi jakby NPC-tami, które przychodzą. I tutaj mamy cześć, witaj w Able Sisters, czyli siostrach Able, gdzie sprzedają wspaniałe ubrania i materiały. I że jest to super miejsce na ten sklep, bo to ja ustaliłam, w którym miejscu on się będzie znajdował. Także dzięki za to, że wybrałaś taką fantastyczną lokację dla nas. I zdecydowaliśmy zapuścić korzenie w Aguville i sprzedawać nasze ubrania i akcesoria.
Dobra, tutaj będziemy mieć wycieczkę po sklepie i są jakieś rekomendowane przedmioty i w ogóle widzę, że Agnes tutaj jest, więc od razu też sobie zaraz do niej zagadamy. I każdego dnia zmienia się ekwipunek, więc można sobie kupić coś nowego. Dobrze wiedzieć. I po lewej znajdziemy manekiny, które są przebrane w jakieś sezonowe stroje i zmieniają je od czasu do czasu i możemy sobie zainspirować się tutaj, kupić coś ciekawego. Dobra, szybko to przeklikam, ten dialog, bo to jest tylko, wiecie, taka instrukcja, jak to wszystko prowadzić. Jak widzicie, strasznie się Mabel rozgadała. Bardzo fajnie to wygląda, jeśli chodzi o design sklepu. Tutaj mamy możliwość chyba kustomizowania naszych strojów. Ja wiem o tym, ponieważ mam tutaj taką aplikację w moim telefonie. Fajne stroje, wiecie co? Chyba sobie kupię i to więcej niż jedną rzecz. Dobra. Co chcę zobaczyć? Chcę tą na dole. Chcę ten wzór. O nie, muszę usunąć jakiś customowy design, żeby to wybrać. No ale dobra, w takim razie wybierzemy sobie. To są takie już gotowe, ja ich nie robiłam, więc myślę, że ten mi się nie podoba, więc sobie ten usuniemy. To są moje pierwsze zakupy, bo w ogóle sklep pojawił się dzisiaj i jeszcze nie zdołałam w ogóle nic zrobić. Widzę, że Agnes ogląda sukienkę księżniczkową. Agnes, podoba Ci się ta sukienka? Co myślę? Myślę, że jest... No, możesz sobie ją kupić. Myślę, że możesz sobie ją kupić, chociaż nie wiem, czy wyglądałaby dobrze Agnes. W ogóle Agnes stała się moją najlepszą przyjaciółką i codziennie dajemy sobie prezenty, więc też jest to bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj bardzo fajne stroje są, ale na razie, wiecie co, nie będę kupowała więcej. Myślę, że będę odwiedzała ten sklep codziennie i będę sprawdzała, co nowego się znajduje. Póki co nic więcej nie przykuło mojej uwagi na tyle, żeby coś kupić. Pójdźmy sobie do nowego mieszkańca, jeśli w ogóle jest. Tutaj to, co jest na wystawie, wygląda bardzo fajnie. Ciekawe, czy mogłabym to kupić. W każdym razie, tutaj w tym miejscu jest kolejny domek. O, i mogę sobie wykopać fosile. To też jest coś, czego jeszcze na odcinku nie robiłam. Mówiłam Wam o tym, że są. Pojawiają się też codziennie i je możemy oddać do muzeum po sprawdzeniu. Oczywiście, jeśli już w muzeum taki fosil istnieje, to wtedy możemy po prostu go sprzedać. Widzę, że są zasłonięte rolety, więc prawdopodobnie Paulo sobie gdzieś poszedł, dokładnie tak. To jest taka wskazówka dla Was, jeśli gracie, jeśli są te zasłonki odsłonięte, to znaczy, że mieszkaniec jest w domu i warto ich odwiedzać. O proszę, idzie Paulo. Zagadajmy sobie do Paulo. Wczoraj Paulo podlewał mi kwiaty, więc myślę, że Paulo zostanie ze mną tutaj. Czy możemy mu coś dać? Myślę, że mogłabym mu coś spróbować dać z rzeczy, które mam. Tylko czy mam coś ciekawego?
Ogólnie zauważyłam, że te przedmioty, które im podarujemy, wiesz co, jednak zmieniłam zdanie, bardzo mi przykro. Te rzeczy, które im podarujemy, wylądują w ich domkach, więc wolałabym nic takiego dużego mu nie dawać, zwłaszcza że dom Paulo jest bardzo fajny. Zobaczymy, czy on wejdzie do tego domku, bo jak wejdzie, to wam pokażę. No nie, Paulo stwierdził, że będzie się relaksował pod drzewem, więc tego gościa zostawiamy. Idziemy do trzeciej osoby. Ten domek przeniosłam, bo one były obok siebie. To nie jest trzecia osoba, zaraz do niego wrócimy. Te domki pobudowałam koło siebie, ale stwierdziłam, że tutaj będzie lepsze miejsce na ten domek i zamieszkała w nim Stella. Stella też stała się moją dobrą przyjaciółką i tak sobie, wiecie, gadam z nią i pomyślałam sobie, że Stella też zostanie, chociaż Stella strasznie źle się ubiera, to trzeba przyznać. Jeszcze ja dałam jej taką słabo pasującą do niej zieloną sukienkę i ona ją założyła i jeszcze wczoraj miała ją na sobie, teraz założyła jakiś strój sportowy, więc chyba sobie postanowiła trochę poćwiczyć. W każdym razie tutaj pojawił się kolejny nowy element, czyli camping. Tutaj sobie nasi goście mogą rozstawić namiot i my możemy ich zachęcić do zostania. I w ten sposób właśnie pojawiła się tutaj jeszcze jedna osoba, która właśnie łowi sobie ryby. I wiecie co? Chyba jego też się pozbędę. To jest Lucha. Lucza? Lucza sobie łowi ryby i nie chce pokazać swojej twarzy. Lucza, pokaż się, weź pokaż się. To jest taki, wiecie, ptak. Pomyślałam sobie, że nie chcę więcej niż jednego ptaka. Już Jay jest ptakiem i Jaya zostawiam, bo Jay też jest moim przyjacielem. Urządziliśmy mu w domu siłownię, bo ja mu wszystkie sportowe sprzęty daję do jego domku. Ale no teraz nie mogę do niego zajrzeć, bo w tym momencie jest na zewnątrz po prostu. Nie możemy odwiedzać naszych gości. Z nowości, które się pojawiły, porozsadzałam sobie jeszcze więcej brzoskwiniowych drzewek, więc teraz możemy trochę więcej kasiorki zarabiać, ponieważ te drzewa, które są tutaj tak jakby naturalnie, one mają tańsze ceny. Czyli u mnie to są wiśnie i w tym momencie mamy brzoskwinie i zaraz wam pokażę, co jeszcze znalazłam, bo te drzewa... O, czekajcie, bo on nad czymś myśli. Spróbujmy w takim razie zapytać, o co mu chodzi. Ostatnio ludzie nazywają cię Giga Jolt. Agnes wymyśliła mi taką ksywkę. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Ale powiedziałam, że tak może mnie nazywać. Czy ty też chcesz mnie tak nazywać? No dobra, czyli teraz już nie jestem Agu, tylko jestem Giga Jolt albo Giga Jolt. Nie wiem, co to znaczy. Jak wiecie, co to znaczy, to możecie mi napisać. Mam nadzieję, że to nie jest nic obraźliwego. W każdym razie zasadziłam sobie drzewa jabłkowe i zasadziłam ich bardzo, bardzo dużo. Wszystkie jabłka, które znalazłam na wyspie, bo też korzystałam z Nook Milesów, żeby, znaczy z biletu. I wszystkie zasadziłam, jak widzicie, są plony jabłkowe, więc mam już 3 rodzaje owoców na mojej wyspie, co jest super, bo no tak jak mówię, te moje owoce są mało, mało cenne. Przejdźmy się jeszcze tutaj po okolicy. Może znajdziemy jakiś list w butelce. Na razie nie zbieram żadnych owoców, spokojnie zrobię to później, bo jeszcze mamy na to czas. Tylko czy jakieś trafiły się butelki?
Chyba w tym momencie nie za bardzo, a przynajmniej nie z tej strony. Dobrą też wskazówką jest to, że z każdego właśnie, znaczy z jednego z kamieni raz dziennie wypadają pieniądze, więc dobrze byłoby jak najwięcej ich stuknąć. Jest komplet! Zazwyczaj ten ostatni nie wypada, ale dzisiaj udało mi się komplet pieniędzy uzbierać, także warto sobie robić takie płotki, bo tak to byłam w stanie z 6 wyciągnąć przedmiotów z tego maksymalnie, a tak to możemy całe 8 sobie wyciągnąć. Skoro już tu jestem, mam nową sąsiadkę. Mam nową sąsiadkę, jeszcze jedną i akurat ona jest w domu. Tylko dzisiaj dopiero się pojawiła, więc jeszcze się rozpakowuje. I to jest Sylwia, okej, to jest Sylwia. I ona się dopiero tutaj wprowadza, więc pozwólmy jej się spokojnie rozpakować. Zobaczcie, w ogóle tak naprawdę to są dwie osoby, bo ten kangurek na dole też jest mieszkańcem nowej mojej wyspy. Mam nadzieję, że nie będzie blokował slotu dla kolejnego NPC-ta. Sylwię zaprosiłam, podróżując na wyspę i myślę, że moglibyśmy wybrać się dzisiaj również na taką wyspę. Zobaczymy, jaka wyspa nam się trafi. W każdym razie musimy odebrać pocztę. I tak, mamy informację o tym, że umieścili 1000 nuków na moim koncie. Dobrze. I Agnes wysłała mi wiadomość. Czy widziałam kiedyś jej zdjęcie z młodości? Okej. Tylko list. Nie wysłała mi żadnego prezentu. I zanim pojedziemy, pokażę Wam jeszcze mój dom, bo mam też troszeczkę większy dom w tym momencie. I stałam się ofiarą rzepy. Oczywiście tej rzepy nie ma tutaj tak dużo. Tutaj są staki po 100. Wydałam wszystkie pieniądze, które miałam w niedzielę, ale w sobotę spłacałam dług i zapomniałam, że w niedzielę będą rzepy, więc nie kupiłam ich zbyt wiele. Ale póki co czekam na lepszą cenę, bo w tym momencie chyba 64 za sztukę mi proponują. Ale pojawił się nowy pokój w moim domku, więc ten pokój przerobiłam na łazienkę. Wydaje mi się, że jest całkiem fajnie. Tutaj mamy toaletę, z której autentycznie możemy korzystać. I z tego, co się zorientowałam, to w momencie, kiedy zjemy owoce i nie chcemy niszczyć dalej, możemy sobie usiąść na kibelku i skorzystać z niego i wtedy pozbywamy się tej siły, którą te owoce nam dają. No i mam też wannę, mogę sobie nalać wody, nie mogę niestety do niej wskoczyć. Mogę co najwyżej odkręcić wodę, ale nie będziemy zostawiać odkręconych kranów, bo rachunki przyjdą za duże. Także tak wygląda mój domek. Mam łazienkę, mam swój taki pokój dzienny. To łóżko jest do wymiany, ale jest ładniejsze niż to łóżko, które miałam wcześniej, więc póki co je zostawiłam. Rzepy zostawiamy. Na razie czekam na lepszą cenę, bo kupiłam je lekko, nie, chyba równo za 100 belsów za sztukę.
I wydaje mi się, że jeszcze mogę trafić na lepszą cenę. Także na razie czekam na tą cenę. Idziemy sobie jeszcze do tego głównego miejsca. W ogóle ten plac też się zmienił. Zmienił się budynek. Mamy flagę mojej wyspy, mamy hymn mojej wyspy i w ogóle bardzo dużo osób tutaj właśnie ćwiczy, wykorzystuje ten plac jako takie miejsce treningowe. Więc my sobie idziemy tutaj. Pojawiła się nowa postać, która zajmuje się sprawami takimi właśnie wyspy. I jest to Izabel. I my tutaj mamy możliwość gadania albo z Tomem Nookiem, albo z... O, czekajcie! Mamy karton i mamy jakiś zestaw czyszczenia toalet. To się na pewno przyda. Ja przyszłam tutaj tak naprawdę do tego urządzenia, bo tutaj sobie kupimy bilecik. I okej, mamy tutaj w takim razie bonus i możemy sobie otworzyć. Zobaczmy, jak wygląda stan mojej pożyczki, bo to też muszę pomyśleć nad tym, żeby ją spłacać. Mam 80 tysięcy oszczędności i wiecie co? Na razie nie będę tego spłacać, tylko sobie wrzucę 50 tysięcy dodatkowe. Wiecie, zbieram na rzepę, więc jak sprzedam rzepę, to spłacę dług. Mam nadzieję, że uda mi się spłacić go w całości. A teraz spróbujmy sobie kupić coś za te Nook Milesy, czyli drugą walutę. I to, co mnie interesuje, to jest Nook Miles Ticket. Jest tutaj kilka rzeczy, które również mogę kupić. Tutaj kupiłam sobie rozszerzenie ekwipunku i ten pierścień, który pozwala mi wybierać przedmioty. Myślę nad fryzurami, chociaż powiem szczerze, bardzo podobają mi się moje fryzury w tym momencie, więc kupmy sobie, wydrukujmy sobie bilet i pojedziemy na wycieczkę. Zobaczymy, może uda mi się trafić na jakieś nowe owoce. Bardzo bym chciała nowe owoce i nowe kwiaty, bo mam na mojej wyspie oryginalnie są mamsy, czyli takie mamy. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, jaki to jest gatunek. Wygląda trochę jak chryzantema. Więc może to jest to. Ciężko powiedzieć. W każdym razie w tym momencie chcę opróżnić swój ekwipunek, sprzedać rzeczy, które mam przy sobie. Dzisiaj widzę, że nic z rzeczy, które oni sprzedają, mi nie będzie interesowało, więc sprzedajmy sobie może karton. Kurczę, to ten zestaw do czyszczenia Nook Milesa nie sprzedajemy. Znaczy tego ticketa, ale okej, to wszystko pozostałe idzie. I myślę, że powinno mi wystarczyć miejsca, żeby to wszystko zebrać. Tak mi się wydaje. Myślę, że to jest wystarczające, żeby pojechać na wyspę i jakieś nowości przynieść. Jeśli pojawią mi się nowe kwiaty, to nie będę tego przynosiła. Swoją drogą, tutaj mamy mój ogród i wydaje mi się, to znaczy nie wydaje mi się, sprawdziłam to i można jakby tworzyć nowe odmiany poprzez, wiecie, one tak się mieszają, więc posadziłam je w ten sposób, żeby tutaj pomiędzy mogły się jakieś sadzonki nowe pojawić. Póki co jeszcze nic nie wyrosło, na razie czekam, ale mamy kilka kwiatków nowych kupionych, więc może w końcu pojawi się jakaś nowa odmiana.
Tak czy siak, lecimy teraz już bez przeciągania na lotnisko i wybierzemy się na jakąś wyspę i mam nadzieję, że trafię na jakąś nową wyspę, bo ostatnio bardzo często trafiałam na spiralną wyspę i tak naprawdę nie za wiele nowych rzeczy znalazłam, poza tymi jabłkami. Z jabłek jestem bardzo zadowolona, z brzoskwiń od mamy też jestem zadowolona, bo dzięki temu sobie mogłam, wiecie, wszystko porozsadzać. Z trzech brzoskwiń, które dostałam, zrobiłam sobie mnóstwo brzoskwiniowych drzewek, więc jest to naprawdę dobry sposób, żeby prezenty od mamy w postaci owoców zawsze sobie zasadzić, jeśli jest to jakiś nowy owoc. Niestety wiśnie i mamsy, czyli nic nowego, jeśli chodzi o jakby te owoce i tak dalej, i tak dalej. Ale jest nowa postać, ponieważ mam jeszcze jedną wolną działkę, to spróbujemy sobie może tą osobę tutaj zachęcić do przyjścia na naszą wyspę. I jeśli stwierdzę, że jednak nie chcę, żeby u mnie była, to ją wygonimy. Jest to wiewiórka, wygląda bardzo przyjaźnie, więc myślę, że będziemy mogli do niej zagadać. Najpierw sprawdzę, czy jest tutaj jeszcze jakiś przepis. To jest coś, co warto robić właśnie na takich wyspach, bo często na plażach leżą właśnie listy w butelce i widzę, że na tej wyspie również taki list jest. Może nie zdobędę nic nowego, ale przynajmniej pokażę Wam, w jaki sposób zdobyłam większość moich mieszkańców. No i jak widzicie, kolejny raz trafiam na spiralną wyspę. To jest właśnie spiralna wyspa, tak ona wygląda. Okej. Witaj, kim jesteś? Poppy. Okej. Tak, ja jestem Agu. W ogóle ona o mnie od razu słyszała. Albo po prostu ja tak, wiecie, szepnę, jestem Agu. Tak, jestem z Aguville i zdecydowanie więcej podróżuję niż Poppy. I ona próbuje to naprawić, zwiedzając różne wyspy. I mama zawsze mówiła, że jest to magiczna szansa i że jest dumna z tego, że tak podróżuje sobie. Dobra, możemy ją zaprosić na naszą wyspę. Okej, move to my island, przenieś się do mnie. I ona teraz skontaktuje się z Tomem Nookiem. I jutro prawdopodobnie ta działka na górze w lesie, co się dobrze składa, bo na górze w lesie postawiamy jeszcze jeden domek, będzie należał właśnie do Poppy. To znaczy, jutro chyba zacznie się budować, a pojutrze, a może dzisiaj zacznie się budować, już sama szczerze nie pamiętam, ale to nie ma znaczenia. W każdym razie dobrze byłoby jeszcze, skoro już tu jesteśmy, stukać w kamienie. I to, co już odkryłam na tych wyspach... O! Nie wiedziałam, że mogę skakać. To, co już odkryłam na tych wyspach, to to, że tutaj z drzew wypadają przepisy. Więc dobra, tutaj są tylko kamienie, więc tego nie zbieram. Wypadają z jednego z drzewka, które nie jest owocowe, wypadają przepisy... Nie, sorry, mebelki. Pomyliłam się, wypadają mebelki, ale wypadają także osy. I na osy już również znalazłam sposób. To nie jest to drzewo. To nie jest to drzewo. Mam nadzieję tylko, że uda mi się złapać te osy, żeby mi nie pogryzły.
Bo na pewno osy w którymś drzewie też siedzą. Okej, mamy to. I teraz musimy mieć siatkę i jak tylko moja postać się odwróci w ich stronę, wiecie, taka przerażona, to wtedy musimy po prostu je złapać, więc jest to super sposób. I okazało się, że osy są bardzo drogie, więc te wszystkie moje ugryzienia to była strata pieniędzy. Dostałam też jakieś Nook Milesy. No właśnie, bo za te wszystkie zadania, które tutaj mamy do zrobienia, dostajemy Nook Milesy i je mogę wydawać potem na bilety. I to też jest bardzo fajna sprawa. I tutaj pojawiły mi się takie dzienne questy. I dzisiaj mam tylko złapane 5 owadów, więc kolejny sobie quest bierzemy i musimy znaleźć rekina. Rekina wielorybiego, czy coś takiego. Okej, i mamy już, tak jak mówiłam, również mebelek, więc to też jest fajna sprawa, że meble też możemy sobie brać z tych wysepek. Warto po prostu korzystać, skoro już tu jesteśmy, to warto skorzystać z tego i posprawdzać. Dobra, tu też jest kamień. Szukam pieniędzy, bo kamieni i metalu i wszystkiego mam bardzo, bardzo dużo. Chociaż zastanawiam się, czy nie byłoby dobrym pomysłem jednak wszystko otworzyć tutaj. Jakby stuknąć parę razy. Widzicie? Jak stoję w tym miejscu, to się odsuwam. No dobra, nie wypadło mi nic wartościowego. Czasami wypada żelazo albo złoto i to jest coś, co mnie bardzo interesuje. Ale wiecie co? Pozbieram sobie teraz szybciutko te roślinki. I myślę, że na dzisiaj wystarczy. Dzisiaj kończymy na spiralnej wyspie. Ja sobie tutaj wszystkie skarby, które mogę zebrać, pozbieram. Sprzedam je oczywiście później w moim sklepie. No i dziękuję Wam za uwagę. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś wskazówki dla mnie, to również piszcie w komentarzach. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco, a ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa.